Jestem zbudowany i szczerze dziękuję za to, że przybyliście, drodzy Państwo, na ten koncert GraMy DoBBro. Czyńmy dobro, kiedykolwiek tylko możemy, bo tak naprawdę dobro nadaje sens naszemu życiu.
Cudownego wieczoru wam życzę, dobrzy ludzie.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz.
Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Czechowice-Dziedzice zostały dotknięte naprawdę poważnie. Dlatego też myślę, że stare przysłowie, że najlepszych przyjaciół poznaje się w biedzie, znajduje właśnie tutaj wyraz.
Musisz odnaleźć nadzieję i nieważne, że nazwą ciebie głupcem. Musisz pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
W sytuacjach trudnych, to co pan prezydent powiedział, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, można powiedzieć, te prawdziwe relacje, ich wartość duchowa jest wystawiona wtedy na próbę.
Moja i twoja nadzieja pozwoli uczynić krok
Żywioł jest trudny, jesteśmy bezsilni, ale nie pokona nas, póki nie złamie w nas tego ducha.
Nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Taka świadomość, że myślimy o naszych sąsiadach i chcemy im dać wsparcie, to powinno popłynąć dzisiaj z tej sceny, ale też z naszych serc i bardzo wam za to dziękuję.
Dziękujemy wam pięknie za obecność, kłaniamy się nisko.
GraMy DoBBro!